Jezus Maria!
Co się stało?
Plama! Na moim bożonarodzeniowym obrusie jest plama!
I co?
Jak to co? Co teraz będzie?
To jak, odwołujemy Wigilię?
Zwariowałeś? Za godzinę będą tu wszyscy. Trudno. Postawię w tym miejscu świecę. Dobrze, będzie dobrze.
Urwanie głowy.
Maciek, o Boże, Maciek!
No.
Maciek, mamy sianko?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Przecież miałeś kupić po drodze ze szkoły.
No zapomniałem, sorry.
Jak to zapomniałeś? Przecież miałeś zrobić tylko jedną rzecz.
Miałem też kupić opłatki?
I też zapomniałeś?
Nie, opłatki kupiłem, ale sianka zapomniałem. Boże, przecież nic się nie stanie, jak jeden rok nie będzie sianka.
Tak, nie stanie. Ja już mam tego powoli dość. Dobra, zadzwonię do cioci Marysi. Oni powinni mieć sianko, to może przyniosą.
Mama, nie dramatyzuj, to tylko kolacja.
Dla was to tylko kolacja. Wszystko na mojej głowie. O Boże, kapusta! Zaraz się przypali!
Babciu, dlaczego dzisiaj jest takie zamieszanie?
Wek prawda wokół Jezusa wszëtczë są zakrãconé, to temù, że je Wilëjô.
No wiem, dziś urodził się Pan Jezus, ale dlaczego mama jest taka nerwowa?
Bò to je wôżny dzéń i mëma chce, Żebë to wszëtkò bëło ùroczisté a wëjątkòwé.
Ale ona chyba nie cieszy się z tej Wigilii.
Pò prôwdze jesz sã nie ceszi, ale jak më sã sadnemë razã do stole, tej sã ùceszi, ùzdrzisz. A të wiész, Józef z Marią téż ni mielë tak ajnfach tegò dnia, jak sã Jezësek ùrodzył.
Opowiesz mi, babciu?
Na pewno, to bëło przódë lat dalek òd Kaszëbów, w Palestinie. Józef z Marią szlë do Betlejem.
A po co oni tam szli?
Król kôzôł sã jima spisac, a kòżdi béł mùszony jic. Józef z Marią szlë piechti do Betlejem i jak jô rëchli rzekã, wcale jim tak fejn nie bëło, doch Maria mia wszëtkù redosc.
Maryjo, tak mi przykro, powinnaś była zostać w domu.
Józefie, wiesz dobrze, że to było niemożliwe. Zresztą nic mi nie jest, naprawdę.
Mówisz tak, żebym się nie martwił, ale jesteśmy już w mieście. Zaraz znajdziemy jakiś nocleg.
Tak, o co chodzi?
Szukamy noclegu.
Niestety wszystkie miejsca zajęte.
Ale moja żona, ona musi gdzieś odpocząć. Rozumie pan?
Rozumiem, ale nie mam już miejsca. Przecież nie wyrzucę żadnych gości.
Cóż, poszukamy gdzie indziej.
Powodzenia. Szczerze mówiąc, dzisiaj może być trudno o nocleg. Mnóstwo ludzi przyszło się zapisać.
Dziękuję, do widzenia. Szukamy noclegu.
Nic z tego, nie mam nawet miejsca na ławie.
Ale my musimy się gdzieś zatrzymać. Moja żona wkrótce będzie rodzić.
Nic wam nie poradzę.
Chodźmy, Maryjo, coś znajdziemy. Nie martw się.
Józefie, ja się nie martwię. Przecież Bóg ma nas w swojej opiece. Na pewno przygotował dla nas miejsce na nocleg.
Ja też ufam Bogu, Maryjo, ale nocleg chyba musimy znaleźć sobie sami.
Och, Józefie, Józefie, uwierz mi, wszystko będzie tak, jak zaplanował Bóg. A jeśli zaplanował nam nocleg pod gwiazdami, to będziemy podziwiać piękne, gwieździste niebo, które stworzył.
Maria nie przejmowała się planami na obrusie, bo ona nawet nie miała obrusu.
Ni mia, a Jezës i tak sã ùrodzył. Ho, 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 Merry Christmas!
Dziadek!
Cześć, dziadek.
A co dziadek taki amerykański?
Przez te zakùpë, gdze sã nie wëjedze, to Jingle Bells a Merry Christmas every honor.
Masakra!
A żebë të wiedzôł, a pò temù jô przińdã dodóm ë mie to Merry Christmas sedzy w głowie miast wesołëch swiąt.
Bo to po angielsku wesołych świąt znaczy.
Jo? A jô mëslôł, że Merry to je Maria, a Christmas Christus. Tej òni nie gôdają Maria Christus, blós wesołëch swiąt. A dajta pòkù, wezta tã dankã.
Tata, jak dobrze, że jesteś, ale co ty, choinkę kupiłeś?
He, fajnie, co?
Tak, ale po co nam druga choinka? Przecież już mamy, ubraną nawet.
Abo bela przeceniono, wiesz to, ostatnio to belo, a szkoda mnie belo, żeby taką forsztanka wywalele, a nen co sprzedawal też chcą do domu.
To co my zrobimy z drugą choinką, dużą i żywą?
Na balkonie postawimy, nie martw się, Krysiu.
Chodźcie, poszukamy lampek i postawimy ją na balkonie.
Babciu, skoro mamy dwie choinki, to może będziemy mieli podwójne prezenty.
O, to je pomysł. Nie jem gwësc, czë dzesątkù mô takô samô ùdba.
Babciu, no i co było dalej z tym Bożym Narodzeniem?
Józef z Marią nalezlë plac.
W stajence!
Jo, w stajence.
Czyli Boże Narodzenie to urodziny Pana Jezusa, tak?
Jo.
To dlaczego my dostajemy prezenty? Przecież to Pan Jezus powinien je dostawać.
Pón Jezës dostôł prezenta, jak sã ùrodzył, pamiãtôsz? Przëszlë do niegò trzej królowie z darama.
Nie wiem, czy dobrze robimy, idąc za tą gwiazdą.
Ja jestem pewny tego znaku.
Proroctwo nie mówi niczego o pałacu, może on wcale nie narodził się na dworze. Nie powinieneś wątpić w proroctwo z księgi Micheasza. Gwiazda jest znakiem narodzin króla żydowskiego.
Tak, wiem, ale jedziemy już tak długo, a nawet Herod nie wiedział nic o narodzeniu króla. Może po prostu się pomyliliśmy, źle odczytaliśmy znak.
Znak odczytaliśmy dobrze i na pewno odnajdziemy nowonarodzonego króla.
Jedyny pałac, jaki tu jest, to pałac Heroda. Jakoś nie widzę innego.
Proroctwo nie mówi niczego o pałac, może on wcale nie narodził się na dworze królewskim.
A gdzie? W gospodzie? W chacie kowala?
Może w gospodzie, a może w chacie kowala. Nie nam o tym decydować.
Patrzcie, gwiazda się zatrzymała. Pośpieszmy się.
Czy nasza gwiazda świeci nad tą ubogą stajnią?
Tak, wyraźnie widzę, że właśnie to miejsce wskazuje. W środku jest jasno. Dziwny blask bije od tego miejsca.
Wejdźmy do środka, to na pewno to miejsce.
Kim jesteście?
Jesteśmy mędrcami ze wschodu. Przyszliśmy złożyć pokłon nowonarodzonemu królowi.
Nie wiem nic o królu.
Ale my już wiemy, to niezwykłe dziecko. Gwiazda, za którą szliśmy, zatrzymała się właśnie tutaj. Tutaj. Pozwól, że złożymy mu dary. Daję ci złoto, mały królu.
Ja daję ci kadzidło.
A ode mnie przyjmij mirrę.
Dziękujemy za tak cenne dary.
Nie mamy nawet czym was ugościć. O to się nie martwcie, to dla nas szczęście móc wypełnić proroctwo.
To my powinniśmy dawać prezenty Panu Jezusowi, babciu.
Ale të doch mòżesz mù dac darësznik, twòje czësté serce i dobré ùczinczi.
Chyba masz rację, babciu.
Ò, gòsce są.
Hej, kolęda, kolęda.
Cicho, tato, bo obudzi Dzieciątko.
Jak to cicho? Przecież dziś Wigilia, a ja z tego powodu jestem bardzo radosny.
Jak dobrze, że jesteście. Przyniosłam ciasto, mam karpia i kapustę, no i to sianko.
Bunio się chyba nie obrazi, że mu trochę zwędziliśmy. Dostał w zamian marchewkę.
Super, chodź, Marysiu, pomożesz mi.
Widziałaś, Anka? Mam nową sukienkę, specjalnie na te święta. Tak, jasne, nie przechwalaj się. Rozumiem cię, też byłam zazdrosna. Założę się, że największy prezent pod choinką jest dla mnie. Tak, na pewno i na pewno jest w niej dużo powietrza, żebyś mogła się jeszcze bardziej napompować.
Dzecë, je Wilëjô, nie wëpôdô sã sztrëdowac. W ten wieczór nawetka płëga mùszi razã z wilkã spac, a za sztót mdzemë sã dzelëc òpłatkã.
One się zawsze kłócą.
Są jak kot z psem.
Jak Tom i Jerry.
Miau, miau.
Hau, hau.
Dobrze, że dziś Wigilia, to może moi synowie przemówią ludzkim głosem.
Pòjta le tu, bratczi, òpòwiém wama ò Bòżim Narodzenim.
Przecież ja już dobrze znam tę historię.
Ale wiedno fejnie jã zôs czëc, że nié? To bëła wëjątkòwô noc, nawetka aniołë zlezlë na zemiã.
Jasiek, Jasiek, wstawaj!
Co? Co się stało?
Jasiek, chyba pożar! Patrz!
Coś ty, Stasiek, pomyliło ci się? Jaki pożar?
Ale patrz, Jasiek, jaka muma tam!
Gdzie?
Tam, koło naszych stajen. Jasno jak w dzień, to musi być jakiś pożar.
Rzeczywiście, Stasiek, to przecież całe nasze stajnie się muszą palić. Szybko budźmy starego bacę.
Baco, baco, wstawaj! Pożar chyba w naszych stajniach! Pożar? Gdzie?
Tam, tam, patrz, tam, gdzie nasze stajnie.
Stasiek, Jasiek, lepiej pomódlcie się do naszego Boga, bo wiele lat już na świecie żyję, ale takiego czegoś nie widziałem, a to na pewno nie pożar. A to co znowu? Patrzcie, na niebie jakieś ptaki lecą, całe jasne i przepiękne. Stasiek, klękaj na kolana, bo to nie ptaki, to muszą być anioły.
Nie bójcie się, naprawdę jesteśmy aniołami, przybywamy tutaj z dobrą nowiną.
Dziś w Betlejem narodził się Syn Boży.
O Boże, to dziś musi być święto w pałacu Heroda.
Syn Boży nie narodził się w pałacu, ale w waszej stajence.
W naszej stajence, ale jak to? To przecież nie jest miejsce dla Syna Bożego.
Bóg lepiej wie, jakie miejsce jest najlepsze dla Jego Syna. I nie jest ono w pałacu. Syn Boży przychodzi do wszystkich ludzi, bogatych i biednych, starych i młodych, do dobrych i złych. Tylko czy chcecie Go przyjąć?
No jak byśmy mieli nie przyjąć?
Idźcie więc szybko powitać Dzieciątko.
Ale jak to zostawić owce?
Dziś jest niezwykła noc. Idźcie, dziś sam Bóg będzie pilnował waszych owiec. Dziś wilki i owce są sobie braćmi. Nie bójcie się, zostawcie swoje stada i idźcie pokłonić się nowonarodzonemu.
Stasiek, Jasiek, słyszeliście? Idziemy do stajenki. Stasiek, weź ser, Jasiek, weź ten koc, co go zrobiliśmy wczoraj z wełny. Nie wypada z pustymi rękami do Syna Bożego iść.
Jo, moi drodzy gòsce, to bëła wëjątkòwô noc i rok w rok tak je.
Tak, Basia, przepraszam, że cię przezywam. Tak naprawdę to cię lubię. Ja też przepraszam, wiem, że czasem jestem okropna.
Wcale nie. Może czasem. Zgoda? Zgoda.
Nie no, nie wierzę. Anka i Baśka się zgadzają.
Przecież tata mówił, że dziś wszyscy mówią ludzkim głosem.
Ale was to chyba nie dotyczy.
Dzecë, nie sztridëjta doch sã, to dzysô nie wëpôdô.
Ale jestem głodny. Dzieci, no idźcie już zobaczyć, czy jest ta pierwsza gwiazdka.
Jest, ciociu, pierwsza gwiazdka już świeci.
To dobrze, ale mój karp jeszcze nie gotowy, więc gwiazdka będzie musiała 5 minut zaczekać.
Pòjta, lepi sã zdrzi, jak sã spiéwô.
Chodźcie wszyscy na kolację.
Myślisz, że w tym roku przyjdzie jakiś niespodziewany gość?
Nie wiém, ale dodatkòwi talérz w razie czegò mómë. Pòjta le do stołë, òkò ju z Pismã Swiãtim stoji.
Kòmù sã wiedzie, z dwùmiora sebie, aniołë z miotłą sieją. Zdrzita wëjezdze, pastuch na senie, Józef z Marią sã smieją. Michôł Archanioł przëniósł na sianie Paniã w niewòlë święconym. Cherubinowie ju na kòlanach czczą małégò pòkòju.